dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku tutaj w tym miejscu odbyła się bardzo duża uroczystość. Marszałek Józef Piłsudski przybył do Tomaszowa, aby dekorować ułanów szóstej Brygady Jazdy.
W tym miejscu w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku nie było lasów. Był, była tutaj duża polana, przestrzeń, gdzie stac-, gdzie przyjechało na tą uroczystość poświęconą upamiętnieniu bitwy pod Komarowem ponad dwa tysiące kawalerzystów, którzy walczyli właśnie w bitwie pod Komarowem.
Marszałek Piłsudski tutaj na Siwej Dolinie odznaczył, jak podają źródła, około dwustu kawalerzystów. Była to bardzo duża uroczystość i ogromne przeżycie nie tylko dla kawalerzystów, ale również dla mieszkańców Tomaszowa, ponieważ marszałek Piłsudski nie tylko odznaczał ułanów, ale też wizytował szkołę, ówczesną szkołę. Dzisiaj ta szkoła nosi imię marszałka Józefa Piłsudskiego, no i numer dwa.
Znajdujemy się przed budynkiem szkoły, gmachem szkoły, które wiele widział, wiele ma do opowiedzenia. Marszałek Piłsudski, który przybył do Tomaszowa Lubelskiego i odznaczał na Siwej Dolinie, nie omieszkał do tej szkoły zajrzeć, wizytować ją, nadzorować. Rozmawiał z dyrekcją, z nauczycielami i wiem, że na odchodne powiedział chyba miłe słowa dla nas, e, tych poprzedników, nauczycieli, że sprawy szkolne idą dobrze.
Józef Piłsudski drugi raz przyjechał do Tomaszowa Lubelskiego. Pierwszy raz był w tysiąc dziewięćset pierwszym roku, gdy uciekał po e, jego aresztowaniu z zaboru rosyjskiego do zaboru austriackiego. Też szczególna e, e, sytuacja była, ponieważ nie było takie proste wyjechać z Królestwa Polskiego w tysiąc dziewięćset pierwszym roku po jego e, aresztowaniu, gdzie udało mu się uciec ze szpitala więziennego w Petersburgu. Przez przyjaciół swoich z organizacji przewieziony przez Kijów do Zamościa. W Zamościu już miał spotkanie z leśnikiem. I tu jest bardzo ciekawa historia właśnie. Jan Miklaszewski, leśnik ordynacji zamojskiej, w tym, w tym czasie był inspektorem, kontrolerem lasów ordynacji zamojskiej. Przyjął Piłsudskiego razem z żoną i też z panem Sulkiewiczem, który był tym głównym organizatorem jego ucieczki z zaboru rosyjskiego. Przejechali bryczką Miklaszewskiego do Tomaszowa Lubelskiego i tutaj o nadleśniczego, nadleśnego, tak, tak to się wtedy nazywało, Dąbrowskiego przenocowali. Znajdujemy się w miejscu kolejnym podróży Józefa Piłsudskiego z zaboru rosyjskiego do zaboru austriackiego. Jest to miejscowość Zawadki, nieopodal miejscowość Zawadki, natomiast to miejsce to jest miejsce, w którym w tamtym czasie była leśniczówka i gajówka Zawadki, tak nazywana. Mieszkał tutaj podleśny Brandt i do tego miejsca właśnie dojechał Józef Piłsudski z Janem Miklaszewskim, z panem Sulkowskim i z, i z żoną Józefa Piłsudskiego i przesiedli się na bryczkę gajowego Bercika i pojechali już do miejscowości Rebizanty, w którym, w którym to miejscu Józef Piłsudski przekroczył granicę. Znajdujemy się w kolejnym miejscu, punkcie charakterystycznym związanym z Józefem Piłsudskim w powiecie tomaszowskim, w Tomaszowie Lubelskim. Znajdujemy się w miejscu nieopodal rzeki Tanew. Do tego miejsca właśnie został dowieziony Józef Piłsudski ze żoną i z Janem Miklaszewskim przez gajowego Berdzika bryczką i z tego miejsca przeszli dalej do punktu kładki w lesie, przez którą przeszedł Piłsudski na stronę zaboru austriackiego i dalej do Lwowa. Był to znany, znany punkt od kilku albo kilkunastu lat co najmniej wykorzystywany przez polskich patriotów, którzy przenosili tutaj, oprócz oczywiście kontrabandy, bo też i tak, i tak, i tak było, bibułę, czyli wszystkie informacje z zaboru austriackiego, gdzie mogły się jakby narodowości rozwijać i nie były tępione czy ograniczane, do zaboru rosyjskiego, czyli wszelkie publikacje Mickiewicza, Słowackiego, tędy między innymi były przenoszone.
Szkoła pamięta, szkoła edukuje, szkoła uczy, ale są takie lekcje praktyczne, żywe lekcje historii, tak jak rekonstrukcja walk ułańskich, które pokazują potyczki między kozakami a Polakami, i zapraszam wszystkich na rekonstrukcję bitwy polsko-bolszewickiej w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym.
Moje nazwisko Józef Szajewski, jestem pasjonatem marszałka Józefa Piłsudskiego i Legionów. To są moje prywatna kolekcja, moje zbiory, które staram się cały czas powiększać. Należę do Związku Piłsudczyków R P Tomaszów Lubelski.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Bardzo jest nam miło, że możemy w te strony przyjechać i zaprezentować swoje umiejętności, a także pokazać Państwu jakże piękny czas naszej historii tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Przedstawimy Państwu jedną z potyczek, jaką odbyli ułani, ułani jazłowieccy, ułani o bardzo bogatej tradycji kawaleryjskiej. Widzimy, proszę Państwa, scenkę żniw, więc y, mieszkańcy jednego, jednej z wsi wybrali się, aby kończyć żniwa, aby sprzątać zboże, mimo, jak wspomniałem, bardzo trudnego i niepewnego czasu. Otóż, proszę Państwa, yy, widzimy tylko praktycznie dwóch yy, mężczyzn dorosłych, jednego podrostka. A dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo młodych chłopców poszło do polskiego wojska.
Ale bez żywności, wiadomo, nic byśmy nie zrobili. Na pewno byśmy tej wojny nie wygrali. Dlatego też polscy chłopi, mimo tego strachu, mimo niebezpieczeństwa zajęcia polskiej ziemi, e, pracują i wykonują również swoje obowiązki, w ten sposób służąc e, Polakom i ojczyźnie w tamtym czasie.
Widzimy tutaj scenkę, że zbliżają się y, Sowieci i zobaczymy za chwilę, co, co się stanie. Oto jest napad. Oczywiście polscy żołnierze bronią się bardzo dzielnie i niestety, niestety polegli. Rosjanie działali z zaskoczenia. I wpadają Rosjanie z karabinami oczywiście.
I wiadomo, z czym to się wiązało. Strach, zagrożenie, zagrożenie życia, śmierć. I w, na, w odwodzie tym piechurom sowieckim wpadają kozacy. Kozacy oczywiście z armii Budionnego nie mieli litości. Wszyscy wzięci do niewoli najczęściej ginęli, a często ginęli bestialsko mordowani.
To, proszę Państwa, co teraz widzimy, to był bardzo częsty obrazek w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Ale widzimy już, proszę Państwa, polski patrol, który wyjechał, zaobserwował bolszewików. Widzimy teraz, proszę Państwa, atak pieszy. W tym wypadku mamy do e, czynienia z tak zwanym bojem rozpoznawczym. To, proszę Państwa, manewr, szybkość działania, odwaga w bezpośrednim starciu to były decydujące cechy polskiej kawalerii. A tu widzimy dynamiczny atak oskrzydlający. Jedna sekcja zaskoczyła nieprzyjaciela ze skrzydła. Walka, walką pieszą zaprzątnięto bolszewików, związano siły bolszewickie od frontu, a w tym czasie jedna sekcja dynamicznie obeszła. I widzimy, proszę Państwa, szarże polskiej kawalerii, lance do boju, szable w dłoń. Tak brzmiała komenda i w pełnym pędzie nacierają na nieprzyjaciela. Proszę Państwa, na taki widok bolszewicy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku najczęściej uciekali pod osłonę własnych karabinów maszynowych i artylerii. Bardzo rzadko zdarzało się, że podjęli walkę na takich warunkach, dlatego iż wiedzieli, że świetne wyszkolenie polskich ułanów, ich zapał bitewny spowodowany miłością do ojczyzny jest tak duży, yy, że starcie z nimi na broń białą z pewnością przyniesie porażkę, jeśli nie dysponowali dużą przewagą liczebną.